A jak pan nagrywa, to pan tutaj panu opowiem fajną historię.
Tak? No tak.
W tym elemencie właśnie mi tłumaczył.
A co to ciekawego pan ma?
Kółeczka antyczna.
Bardzo stara, złotem i srebrem robiona.
Prawdziwym złotem dekorowana.
Rzeźbiona w drewnie.
Który to rok będzie mniej więcej?
No może być koniec XVIII, początek XIX.
O,
O, widzi pan.
bardzo ciekawa.
Od razu widać.
No widać od razu. Jaka cena?
Po montażu. Nie, ja to kupiłem.
A kupił pan sobie.
Kupiłem, ale to pójdzie do sprzedaży.
No wiadomo.
Tylko w odpowiednie ręce.
To tak średnio ile, jakby ktoś chciał kupić takie coś?
A w granicach 1200 zł.
1200 zł. Niesamowite.
No widzi pan, no niestety. To jest wszystko w drewnie.
A skąd to pochodzi?
To jest wszystko drewno.
Jakiś...
To jak się przyjrzeć, to widać.
No. A jak to skąd to pochodzi bardziej nie wiadomo.
No nie wiem, trudno powiedzieć.
Jaki kraj i tak dalej.
Nieraz są napisy.
Jakieś sygnatury, nie?
Właściciele nieraz za warsztatu pisali, nie? Pieczątki robili ewentualnie. Tu akurat nie ma, ale to jest profesjonalna robota.
No, super.
To jest profesjonalnie zrobione.
Mega wszystko. Widać, że wykończone.
Tak, jest dokładnie, wszystko dokładność jest zrobiona wszędzie. Jest przymocowany, widzi pan, swobodnie. Nie ma prawa pęknąć, bo jak ma, wie pan, minimalny luz, to nie ma prawa pęknąć, nie ma prawa nic.
Mhm.
I nawet widzi pan z dobrego drewna, że nawet nie ma skazy pęknięcia. No tu jak są takie pęknięcia, to są na łączeniach. To się zdarza.
No.
To się zdarza.
Dzieło sztuki. Mogę dotknąć?
Proszę, proszę, może pan potrzymać.
No, śliczne. No, <laughs> dzięki.
Bo to rzadkość jest, żeby takie coś trzymać.
No właśnie.
To jest rzadkość.
Piękne.
No, tu widać grunty kładzione były, o, bo tu deskę widać.
Proszę bardzo, oddaję w dobre ręce. Aha, czyli też można sobie takie coś czasem jakoś tutaj.
A to nie przeszkadza, ja tego nie ruszam.
No wiadomo, no to...
Bo ja jestem z tego zawodu. Dlatego ja tylko spojrzę, to ja widzę, co to jest.
Mhm. Super.
No, jest super, bardzo ładnie. To tylko ktoś dokleił, żeby ściany nie dyszlować.
Tak.
No, a tu są to zawieszki, są oryginalne.